19 sierpnia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Przy ulicy Czaplinieckiej wkrótce powstanie nowy budynek mieszkalny, a obok niego ogólnodostępny i bezpłatny parking. To efekt sprzedaży miejskiej działki po dawnym schronisku dla osób bezdomnych. Przy ulicy Czaplinieckiej niebawem zajdą kolejne zmiany. Na miejscu dawnego schroniska dla osób bezdomnych powstanie nowoczesny blok mieszkalny oraz bezpłatny, ogólnodostępny parking.
Zmieniamy Bełchatów, zagospodarowujemy teren po starym schronisku dla bezdomnych. Inwestor wybuduje tutaj blok mieszkalny na około 30-40 mieszkań. Oprócz tego wybuduje parking, tak się zobowiązał w umowie.
Obecnie trwają prace rozbiórkowe. Jak przekazuje bełchatowski magistrat, inwestor zapowiedział, że w nowym bloku znajdzie się od 30 do 40 mieszkań. Obok budynku przewidziano także 30 miejsc postojowych. Długi weekend okazał się wyjątkowo trudny dla strażaków z powiatu bełchatowskiego. W krótkim odstępie czasu musieli zmierzyć się z groźnym wypadkiem cysterny przewożącej butan oraz ogromnym pożarem elektrośmieci w Bogumiłowie, w którym udział brało aż 101 strażaków.
Długi weekend dla strażaków z powiatu bełchatowskiego rozpoczął się bardzo pracowicie. 14 po godzinie 19 otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku samochodu osobowego z samochodem ciężarowym typu cysterna, który przewoził butan, gaz butan. W wyniku tego zdarzenia poszkodowana została jedna osoba, kierowca samochodu osobowego, który został zabrany lotniczym pogotowiem ratunkowym do szpitala. Natomiast na miejscu została cysterna, której uległ rozszczelniony gaz i ten gaz uległ zapaleniu. Strażacy, którzy przybyli na miejsce, ugasili ten pożar cysterny oraz ograniczony został wypływ gazu, jednak nie udało się całkowicie uszczelnić tego wycieku. Na miejsce przybyła grupa chemiczna z Piotrkowa. Wspólnymi siłami przygotowywaliśmy autocysternę do przeładunku na nową, gdyż nie można było dalej tym pojazdem pojechać. Akcja trwała bardzo długo, gdyż do około godziny 11 następnego dnia się zakończyła. W tym samym czasie o godzinie 2:12, też to był już 15, o godzinie 2:12 otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze elektrośmieci w miejscowości Bogumiłów.
Po przybyciu na miejsce okazało się, że pali się wiata, w której o wymiarach 30 na 20 na 7 wysoka, w której zgromadzone były różnego rodzaju elektrośmieci, które uległy zapaleniu. Na miejsce zostały przedysponowane zastępy z całego powiatu. Łącznie udział tam brało 25 zastępów, 101 strażaków oraz wezwana była na miejsce też grupa chemiczna z Łodzi w celu monitorowania jakości powietrza wokół palących się śmieci. Akcja była bardzo długa ze względu na ilość tych materiałów. Zakończyła się po 17,5 godzinie. Na szczęście przy akcji, przy tym pożarze nie mieliśmy osób poszkodowanych, nie uległ też żaden strażak wypadkowi.
Łódzka Krajowa Administracja Skarbowa podsumowała wyniki kontroli prowadzonych przez Łódzką Służbę Celno-Skarbową w pierwszej połowie sierpnia. W tym czasie funkcjonariusze zabezpieczyli ponad 270 tysięcy sztuk nielegalnych papierosów i 24 kg tytoniu. Wartość kontrabandy KAS szacuje na ponad 260 tysięcy złotych. Nielegalne towary zabezpieczono u 6 osób. 5 mężczyzn w wieku od 60 do 34 lat i u 59-letniej kobiety. Wszyscy odpowiedzą za przechowywanie nielegalnych towarów, za co grozi im wysoka grzywna. Kontrabandę zabezpieczyliśmy w okolicach Pabianic, podczas patrolu łódzkiej dzielnicy Górna i w dwóch miejscach na terenie łódzkiej dzielnicy Bałuty.
Tańce, sportowe zmagania i rodzinna atmosfera. Za nami kolejna odsłona osiedlowego lata w mieście. Wydarzenie tym razem gościło na osiedlu dolnośląskim, oferując najmłodszym i ich rodzinom mnóstwo wakacyjnych atrakcji. Osiedlowe lato w mieście to cykl, który od lat gromadzi całe rodziny i sprawia, że wakacyjne niedziele stają się wyjątkowe. Nie inaczej było tym razem.
Pogoda nam sprzyja, jest słonecznie, jest ciepło. Dzisiaj bawimy się na osiedlu Dolnośląskim. W przyszłym tygodniu to już będzie ostatnie osiedlowe lato w mieście na placu Narutowicza. To jest to osiedlowe, które zostanie przełożone jak gdyby z tego, co zostało odwołane z powodu pogody. Więc w imieniu prezydenta miasta Bełchatowa również zachęcam wszystkie dzieciaki do tego, żeby skorzystały jeszcze z tej okazji. Oczywiście wakacje się jeszcze nie kończą, a wraz z tym, że trwają jeszcze wakacje, sporo atrakcji, sporo będzie się działo w mieście, także zachęcamy wszystkich do tego, by uczestniczyli w tym życiu społecznym, kulturalnym, właśnie organizowanym w mieście Bełchatowie. Przede wszystkim chodzi o to, żeby te wakacje spędzać kreatywnie, niekoniecznie w domu, niekoniecznie przed komputerem, niekoniecznie z grami tymi komputerowymi, wirtualnymi, tylko by nawiązywać takie właściwe, Twarzą w twarz znajomości, by korzystać ze słońca, z wakacji i z ruchu na świeżym powietrzu, a także by rozwijać swoje talenty kreatywne. Stąd też chociażby wiele stoisk oferujących różnego rodzaju atrakcje plastyczne, a także i sportowe.
Największym powodzeniem cieszyły się dmuchane zamki i bańki mydlane. Maluchy mogły spróbować swoich sił w programowaniu, korzystając ze specjalnych klocków edukacyjnych. Nieco starsi uczestnicy własnoręcznie mogli przygotować wyjątkowe świece pod okiem pszczelarzy. Sporą dawkę emocji zapewnił także mecz piłki nożnej rozegrany pod czujnym okiem pracowników MCS-u. A kiedy zabawa nieco zmęczyła, najmłodsi mogli skosztować orzeźwiającej lemoniady. Oprócz tego na uczestników czekały także zajęcia Nordic Walking, warsztaty ekologiczne, artystyczne oraz zumba.
Tu libera con la papaya.
Już teraz warto zarezerwować czas na kolejną odsłonę, która odbędzie się w niedzielę 24 sierpnia na placu Narutowicza. Start imprezy tradycyjnie o godzinie 16. Sezon dożynkowy w pełni. Po weekendowej zabawie w Szczercowie przyszła kolej na wojewódzkie święto plonów w Buczku, które przyciągnęło tysiące mieszkańców całego regionu. Były tradycyjne wieńce, regionalne przysmaki i muzyka ludowa. Dożynki województwa łódzkiego w Buczku przyciągnęły w miniony weekend tysiące mieszkańców regionu. Podczas święta plonów można było podziwiać misternie wykonane wieńce, spróbować chleba oraz obejrzeć występy zespołów ludowych. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą dziękczynną, której przewodniczył kardynał Grzegorz Ryś. Po niej korowód dożynkowy przeszedł pod scenę obrzędową. Marszałek województwa Joanna Skrzydlewska dziękowała rolnikom za ich ciężką pracę i przypominała o wsparciu dla terenów wiejskich. Ogłoszono także wyniki konkursu na najpiękniejszy wieniec, w którym udział wzięły 24 misternie przygotowane kompozycje przez KGW, m.in. z powiatów bełchatowskiego, sieradzkiego, piotrkowskiego, brzezińskiego czy zduńskowolskiego. Komisja konkursowa oceniała zastosowane techniki i materiały. Pierwsze miejsce w konkursie wieńców zdobyło KGW Kogiel Mogiel z Rajska Małego. Uczestnicy na miejscu mogli korzystać ze strefy wystawców, bezpłatnej strefy dla dzieci, pokazów rękodzieła i lokalnych specjałów. Całość zakończyły koncerty gwiazd Zakopower i Kaja. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.